Siema, z tej strony kacpox. Nie wiem, czy mnie pamiętacie jeszcze na tym kanale. Yy, kurwa, no nagrywało się kiedyś, tak? No może powrócę, może nie, zobaczymy. Może nawet będą live'y, to wszystko się może jeszcze rozkręcić. Nie tylko Minecraft, ale może jeszcze inne giereczki. Multiplayer i single player. Zobaczymy. To tutaj oczywiście, jak widzicie, mam fajne shadery, no nie? Ale to jest, wygląda tak, że w grze, wy tego nie będziecie widzieć, w grze mam sześćdziesiąt ponad F P S-ów pięknych, a widzę tutaj, że na O B S-ie, że mam piętnaście na nagrywce, więc jest duże zużycie procesora, użycie procesora znaczy, więc yy, wyłączę te shadery, także widzimy się za chwilę. Dobra, jestem. Oczywiście, jak tak patrzę, to mam nawet i na grze tam kurwa osiemnaście F P S-ów, w sensie, yy, w sensie, że na tym, na O B S-ie, no nie? I tak chujowo trochę jak patrzę, że yy, to trochę w chuj chujowo, bo będziecie pewnie mieć zlagowany film, zobaczymy jeszcze. Yy, poczekajcie, bo tutaj ja już się rozgrzałem, to moja pierwsza gierka od naprawdę kurwa dawna i nie wypierdala ten śmiech, bo mu najebie. Dobra, możesz mi pałę po-, polizać. Czekaj. Dobra, kurwa, no tak to się kończy. Dobra, kolejna mapa. Także już, y, powróciłem i naprawdę jest w chuj zużycie procesora na O B S-ie i naprawdę jest mało F P S, więc nie wiem, jak wy to w ogóle będziecie mieć. Zobaczę dopiero później, czy to się będzie mi opłacało wrzucać. Yy, no ale jeżeli to widzicie, to znaczy, że się wrzuciło, jeżeli nie, to nie. No i tyle mam w temacie. Ogólnie to też będzie dużo cheaterów, więc no nie oczekujcie na moją jakąś boską grę, bo już kurwa naprawdę dawno temu się wybiłem się z rytmu i no już bardzo dawno temu grałem. Więc, no. Więc tak, i tak to będzie wyglądało. No ale ogólnie fajne są Skywarsy i podoba mi się Minecraft. Po tylu chociaż, chociażby Yy, po tylu nawet yy, latach, że tak to powiem. Kurwa, już tam sam set miał, to ja pierdolę. Po tylu latach, ale fajnie jest tak powrócić. Yy, powspominać też, może zobaczymy. Będę to ciągnął, może na live'ach bardziej. Yy, to też jest wszystko do ogarnięcia. Tylko muszę internet ogarnąć, bo dzisiaj robiłem dwa testy yy, live'ów. Jeden na YouTube, jeden na Twitchu, to naprawdę spoko wychodzą. Pod względem yy, takim, że komputer daje radę. Ale pod względem takim, że internet nie daje rady, to w chuj słabo wychodzą. Dobra, wypierdalaj, kurwa, tam paruwo. Dobra, myślisz, że ja będę się z wami tu pierdolił do chuja? No, chuj wam w pizdy. Dobra, jestem z powrotem, zmieniłem serwer na Hypixela, bo już mnie ta Pika Network mnie już kurwiała, no ale nie będę was tutaj oszukiwał. Zobaczymy, tutaj nawet mam, widzę, że na nagrywce nawet mam sześćdziesiąt F P S już stałych. Yy, I to bez kitu. Więc teraz pewnie macie w lepszej jakości to. Naprawdę stałe sześćdziesiąt F P S, więc no jest zajebiście, że tak to powiem. Kurwa. To czekaj, to tak. A tu już wszystko wyjebałem, tak? Dobra, jeszcze to. Dobra, jajka. Co to kurwa jest? A nie mam Tiffany'a nawet. Bo musiałem zmienić na albo jeden osiem, albo jeden osiemnaście. Tak są tu zasady i w sumie spoko. Nie ma lipy. Zrobimy teraz taki. Aha. Spierdalaj z tą strzałą, może mi bajkę wypisać. Kurwa. Dobra, nie wiem, nie wiem. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Dobra, ostatnia mapka. Yy, mam nadzieję, że dam radę. Fajne też jest to tutaj na Hypixel, że od razu właśnie wszedłem w kolejną gierkę. Z jakiegoś tam wchodzenia w lobby i tym podobne. Yy, kit, no to kurwa chuj. Jeżeli chcesz na przykład, no w sumie zobaczymy, jaki będzie odzew, bo ten kanał może już umarł dla niektórych, w sumie dla mnie trochę też. Yy, trochę już on tutaj wymarł, więc zobaczę, jaka będzie aktywność. Jeżeli będzie taka jeszcze w miarę, no to, to może postaram się coś ogarnąć lepszego. Teraz chciałbym się przyłożyć do tego Chciałbym się przyłożyć do tego jeszcze bardziej, do nagrywania i do skate'owania, bo mam trochę już więcej czasu, ogólnie już jestem po maturze i, i zobaczymy, jak ta maturka poszła w późniejszym czasie. Na razie chillaucik, więc mogę się zająć trochę tym YouTube'em, bo ogólnie rzecz biorąc bardzo mi się podobało nagrywanie. Jak możecie widzieć, progres technologiczny też na pewno jest. Kto ze mną był od samego początku, ten wie, jak kiedyś było, kiedyś nagrywałem z tabletu. Bez kitu, no to było widać, a teraz, yy, znaczy jeszcze później, starałem się wam to jakoś nagrać O B S-em i tak dalej, i różnymi Camtasia Studio, ale mój laptop i późniejszy komputer też nie wyrabiał. I no tak to wyszło w sumie, że tak to w sumie kurwa wyszło, że w pewnym momencie już stwierdziłem, że no chuj, już nie będę tego nagrywał, bo to nie ma sensu. Chciałem przejść właśnie tam jakieś przebitki z Lola i tak dalej, ale to już nie wyszło, już ten komputer już naprawdę na dowaleniu. No tutaj już mam nowy sprzęt, także postaram się dla was tutaj coś ogarnąć. No trochę mam tych już widzów, aczkolwiek nie, nie jest milion, ani sto tysięcy, ani ten, ale fajnie jest mieć kartkę i od tego zaczynać, bo chociaż na takim chujowym sprzęcie budowałem taką w sumie no, taką mniejszą społeczność, taką minimalną wręcz powiem, garstka, ale jestem dobry i wierzę, że się to się rozwinie. Yy, I no, także to moje wywody były, a teraz zacznijmy tutaj grać. Dobra, kurwa, walę cię na dziurę teraz. O ty fiucie. Dobra, jest. Yy, kurwa mać. Dawaj tu wodę, ty wariaci. Tu masz jeszcze to. Dobra, co to kurwa jest? Czekaj, gdzie on jest? O. Dwóch, dwóch graczy zostało. Tak? Chyba tak. I ta druga osoba jest tutaj też, tak? Warto mieć jest, e, wyższą pozycję.
No co my tu mamy? No to się może przydać. To się może przydać. Tak, idzie w jednym miejscu wszystko. Najlepiej. No gdzie ten kurwa ostatni jest? Narrator. Chuj wie, gdzie on jest. Teraz zobaczmy taką może. Dobra, widzę już, gdzie on jest, więc fiuta walimy na mordę. Na pizdę. Lecimy z tym kozaczkiem. Tutaj jest. Dobra. O, zrobię tak. I teraz coś tutaj. Spoko. Dobra. Kurwa, trzeba działać coś tu po... Dobra. Robimy tak. Dobra, robimy tak. Także tak to robimy. I patrzcie, patrzcie teraz. Gdzie ten fiut jest? Kurwa, przegrałem. Dobra, chuj w to.
No dobra, trochę jestem nerwowy, ale nic. Było kilka gierek, oczywiście wszystkie przejebałem, no bo jak inaczej. Po takiej przerwie naprawdę, no spoko, sporo była. I spoko tak powrócić. Miejmy nadzieję, że tak powrócę już w miarę na stałe. Co jakiś czas będę też nagrywał inne rzeczy. Zobaczymy, jak to się potoczy, więc lajkujcie, subskrybujcie. Oczywiście jestem na Hypixelu. Może ktoś zapytał o shadery. Yy, na samym początku będą trzy kapiki, yy, medium. Yy, także co, na razie siemano, do następnego, cześć.